Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. Alleluja, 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 alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Po wyjściu Judasza z wieczernika Jezus powiedział: Syn Człowieczy został teraz uwielbiony, a w nim został Bóg uwielbiony. Jeżeli Bóg został w nim uwielbiony, to Bóg uwielbi go także w sobie samym i zaraz go uwielbi. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię. Dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie. Bracia i siostry, okres wielkanocny, który trwa od uroczystej liturgii Wigilii Paschalnej, jest czasem uważnego wpatrywania się w Chrystusa zmartwychwstałego. W jednej z tradycyjnych pieśni Zwycięzca Śmierci śpiewamy zwrotkę: Cieszy swych uczniów, którzy wierni byli, utwierdza w wierze, aby nie wątpili, obcuje z nimi, daje nauk wiele o swym Kościele. I my dzisiaj, uczestnicząc w niedzielnej Eucharystii, wkroczyliśmy w przestrzeń obcowania Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, z którym łączymy się najpełniej, gromadząc się na modlitwie w tym naszym wieczerniku, jakim jest ta świątynia, na wzór świętych apostołów zgromadzonych wokół Jezusa Chrystusa w wieczerniku w Jerozolimie.
To właśnie tam, w Jerozolimie, podczas ostatniej wieczerzy Jezus mówi, co ma być cechą charakterystyczną każdego chrześcijanina, każdego, kto jest Chrystusowy, kto do Niego przynależy. Po czym będzie można rozpoznać prawdziwego ucznia Chrystusa. Po tym wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeżeli będziecie się wzajemnie miłowali. Słowo miłość jest często używane, ale również często wypaczane. Niekiedy patrząc na naszą chrześcijańską miłość, może podczas codziennego rachunku sumienia, możemy dojść do zatrważającego wniosku, że z miłością Chrystusa nie ma ona absolutnie nic wspólnego. I to niestety jest nasza największa tragedia, nas jako chrześcijan, i zarzut, który niewierzący kierują w naszą stronę. Brak autentycznej miłości. Pierwszym krokiem do zmiany jest porzucenie bezrefleksyjności, bo miłość jest wymagająca i potrzebuje, wręcz woła o refleksję nad codziennością. Doskonale wiemy, że miłość chrześcijańska daleko przekracza więzy rodzinne, że ona ma zdecydowanie większy zasięg. Rozważając temat miłości chrześcijańskiej, musimy popatrzeć na osobę Jezusa. Dlaczego tłumy ciągnęły do Jezusa? Bo kochał. Możemy popatrzeć też na osoby, które Chrystusowi oddały całe swoje życie, choćby na osobę świętego Jana Pawła drugiego. Tak patrząc na niego w wymiarze czysto ludzkim, pod koniec swojego życia był człowiekiem, który był nieatrakcyjny i od ludzkiej strony nie miał nic do zaoferowania. Stary, niedołężny, schorowany, zmagający się z cierpieniem. Wszystko to, na co dzisiejszy świat nie chce patrzeć, a jednak ciągnęły do niego tłumy. I miłość, którą on się kierował, sprawiała cuda w życiu tysięcy osób, bo w nim widziano prawdziwego świadka Jezusa Chrystusa, tego, który miłuje tak, jak Chrystus go umiłował. I zapatrzenie i zasłuchanie w Chrystusa były podstawą, a jednocześnie gwarancją sukcesu świętości Jana Pawła drugiego.
Czasami nie trzeba wiele, by miłość dokonała triumfu w życiu człowieka. Ale właśnie to niewiele często jest rzeczą nie do przeskoczenia, której my z siebie nie możemy wyprzeć, której z siebie nie możemy się pozbyć. Czasami nienawiść aż kipi z wpisów i wypowiedzi, jakie jako chrześcijanie zamieszczamy na forach społecznościowych. Aż kipi z oszczerstw, z plotek. A warto zadać sobie pytanie, co to ma na celu? Do jakiego skutku ma to mnie doprowadzić? Musimy mieć świadomość, że nasze słowa, nasze czyny mają być świadkami naszej relacji z Jezusem Chrystusem, który jasno mówi: przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Nie inaczej i nie mniej. Tak, jak ja was umiłowałem. Jednym z większych grzechów przeciwko miłości bliźniego, pomijając te wszelkie ogromne grzechy związane z łamaniem Bożych przykazań, jest obmowa, plotka i oszczerstwo, która trawi nas niesamowicie niczym nowotwór. One odbierają nam radość życia, mimo tego, że są takie niepozorne. Słuchając dzisiaj tych słów Ewangelii o miłości bliźniego i przykazaniu, żebyśmy się miłowali, bo przecież po tym mają w nas rozpoznać uczniów Chrystusa. Pragnijmy podjąć też walkę z tymi naszymi drobnymi grzechami, które nas ciągną w dół, zamiast rwać do Boga. Benedykt szesnasty w swojej pierwszej encyklice, którą napisał jako papież, Deus Caritas Est, czyli Bóg jest miłością, zapisał takie słowa. Uwierzyliśmy miłości Boga. Tak chrześcijanin może wyrazić podstawową opcję swojego życia. U początku bycia chrześcijaninem nie ma decyzji etycznej czy jakiejś wielkiej idei. Jest natomiast spotkanie z wydarzeniem, z osobą, która nadaje życiu nową perspektywę, a tym samym decydujące ukierunkowanie. A więc bycie chrześcijaninem nie rozpoczyna się od bycia dobrym człowiekiem, ale bycie dobrym człowiekiem jest konsekwencją bycia chrześcijaninem.
Bo nasze postępowanie ma być odpowiedzią na doświadczenie spotkania z żywym Bogiem, który jest pośród nas. I tak jak uczniów w wieczerniku, daje nam nauk wiele o swym Kościele. O Kościele, który ma być miłujący, tak jak nas wszystkich umiłował Bóg. A więc miłość nie jest już tylko przykazaniem, ale odpowiedzią na dar miłości, z jaką Bóg do nas przychodzi. Dar miłości, jaką Bóg okazuje nam w każdej Eucharystii, w każdym sakramencie pokuty i pojednania. Miłości, jaką jest Jego Słowo, które słuchamy, które czytamy, w które się zagłębiamy. Pragnijmy więc w tej mszy świętej bardzo konkretnie otworzyć nasze serca na dar Bożej miłości. Byśmy wychodząc stąd mogli o niej świadczyć naszym życiem, słowem i postępowaniem. Byśmy z tego doświadczenia bliskości Pana czerpali siły do wyraźnego legitymowania się chrześcijańską miłością. Amen.